Uwaga, uwaga, nadchodzi. Taki trochę dziwny może początek, ale mm, chciałem Wam y, powiedzieć, co to jest ten blackout, tak? Blackout, nie wiem, jak to dokładnie się po angielsku mówi, a nie chciałem się tam słuchać i sprawdzać. Mniejsza z tym, można było to po prostu nazwać po polsku, czyli <clears throat> brak prądu, tak? Brak energii elektrycznej. Nie taki na pół godziny czy godzinę, tylko przykładowo na dzień, dwa albo na trzy dni. Jak wiecie, teraz wiele osób jest uzależnione od prądu, na przykład tak jak ja. Jeśli w zimę, no, jakaś policja już jedzie, pewnie zaraz prąd wyłączą, więc wiele osób jest uzależnione od właśnie energii elektrycznej, bo ogrzewają się na przykład, tak jak ja, jak powiedziałem, chałupę swoją energią. No i jakby nie było dzień, to tam jeszcze nie jest taki problem straszny, tak? Ale dwa trzy dni to już chałupka trochę się wychłodzi, w lodówce nie będzie światełka, więc nie będzie to działało, ale w zimę w sumie z drugiej strony nie ma problemu, bo można gdzieś do zimnego pomieszczenia wynieść żywność. To mniejsza z tym. Ogólnie chciałbym może powiedzieć tak, czy nam to grozi, czy nie grozi. No. My mamy takie ustawy, które zapobiegają jakby blackoutowi, czyli braku prądu, energii elektrycznej. Zaraz Wam też spróbuję powiedzieć, dlaczego jest problem z węglem, ale to za chwilę. Najpierw powiem Wam coś takiego, że płacimy opłatę mocową. To każdy wie, każdy odbiorca energii elektrycznej płaci opłatę mocową. Ona jest tam zależna od tego, ile pobieracie jej. Jedni mniej, drudzy troszkę więcej. Summa summarum są to bardzo duże pieniądze dla zakładów energetycznych. To jest w tym roku, w tym, co teraz jesteśmy, to jest prawie sześć miliardów ściągną z rynku, z ludzi, z firm też, bo wszyscy płacą. Każdy, kto ma licznik, płaci opłatę mocową. Ci, co mają panele też. Także prawie sześć miliardów złotych firmy energetyczne ściągną z rynku w ramach, w ramach tej opłaty mocowej. Ta opłata mocowa to jest coś takiego, że tej mocy nam nigdy, pamiętajcie, nie powinno zabraknąć. Czyli zawsze powinniśmy mieć prąd. No ale wiecie, wyrwać kasę to jest łatwo, a zapewnić tą dostawę prądu to nie tak zawsze łatwo wychodzi. Wróćmy teraz do tego węgla, no bo wiadomo, że u nas najwięcej elektrowni działa, opalanych jest węglem, czyli produkcja tego prądu jest z węgla.
Co się stało w ciągu ostatniego roku? Bo jak ktoś trochę pamięta, to rok temu tego węgla była nadmiar. Cena była niska, nikt nie chciał go kupować, nawet tam państwo chyba odkupowało, jak na pewno odkupowało. Teraz to się inaczej nazywa ta agencja, przedtem nazywała się agencja chyba rynku, nie, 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 Agencja Mienia coś materiałowego, coś takiego, czy tam zapasów materiałowych, coś takiego jakoś to się nazywała. Teraz to jakaś się nazywa Agencja Rezerw Strategicznych chyba. I ona w ubiegłym roku odkupowała od, szczególnie od P G G, czyli tej Polskiej Grupy Górniczej, która jest najbardziej narażona na bankructwo, bo z, z, ona chyba nie jest w, w spółkach tam z tymi elektrycznymi, z tymi energetycznymi zakładami, więc od nich przede wszystkim odkupowała węgiel. Tam nie pamiętam, nieważne po ile, ale dość tanio, ze względu na to, żeby ta firma przetrwała, nie upadła, żeby miała zbyt, bo zakłady energetyczne rok, dwa lata temu nie chciały brać węgla z kopalni, z polskich kopalń. Po prostu wolały ściągnąć tańszy węgiel z Rosji. Więc teraz, <clears throat> teraz wiadomo jest odwrotnie, teraz zakłady energetyczne by chciały tego węgla jak najwięcej, żeby kopalnie im dawały, a tutaj kopalnie stają trochę oka-, okoniem. Te kontrakty podpisywane one są na wiele, wiele lat, często ceny są stałe, trudno ich dojść, jak i ostatnio też P G E podpisało kontrakt, ale nie chcę zdradzić na, na przyszły rok, na dostawy węgla, ale jaka cena to jest jako informacja poufna, więc nie wiadomo ile tam to wynegocjowali. Ale słuchajcie, teraz to jest ta sprawa. Co stało się z tymi nadwyżkami węgla, który leżał przy każdej kopalni, który leżał na tym centralnym składowisku węgla gdzieś chyba w Ostrowie Wielkopolskiej, jak, nie, jak się nie mylę. To jest chyba jakieś wynajmowane, bo to jest chyba plac węglokoksu albo węglozbytu. Tam jest chyba z czterdzieści hektarów, to jest spory kawałeczek, prawda? I tam był magazynowany ten węgiel i raptem tego węgla nie ma nigdzie, tak? Raptem się kolejki ustawiają, na bieżąco trzeba, produkcję się sprzedaje na bieżąco, więc gdzie podziały się te zapasy, ta nadwyżka całego tego węgla, żeby nie było ogólnie problemu z tym prądem, żeby zakłady energetyczne miały, czyli elektrownie miały czym palić w piecach. Już nie mówię o zwykłych ludziach, tak? No po prostu każdy orze jak może, jak to się mówi, i wszyscy sobie posprzedawali ten węgiel za granicę. To był eksport, chociaż my i tak dalej bardzo dużo węgla importujemy z Rosji, do dzisiaj nawet. W tym roku to rekord już pewnie padnie.
Ale też eksportujemy na rynki, które płacą w tej chwili więcej. Wiadomo, że jak macie długofalową kontrakt z zakładem energetycznym, z elektrownią podpisany, to ta cena jest, nie wiem, przykładowo w tej chwili dwieście pięćdziesiąt złotych za tonę, a na światowych rynkach kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów, czyli to jest sześćset złotych za tonę, tak? I można sprzedać sobie na zewnątrz lub dla drobnych odbiorców na składowiskach przykopalnianych, na tych zwałach, też dla takich drobnych, co przyjeżdżają ciężarówkami, po pięćset, po sześćset złotych, więc bez sensu dawać dla elektrowni. I tutaj elektrownie teraz mają problem, bo one wcześniej nie chciały za bardzo brać węgla od kopalni, bo mogły sobie taniej kupić na przykład w Rosji. Teraz się odwróciła sytuacja i by chciały, a tutaj trochę lipa. Jest jeszcze taka jedna ustawa, czy teraz znów wróćmy do tego blackoutu, czy nam grozi ta mm, przerwa w dostawach. Jest jeszcze coś takiego, że wszystkie nasze elektrownie muszą mieć zapas węgla. Minimum te, które są dalej. Tam są różne rodzaje, bo jak jest blisko, to szczególnie chodzi o te brunatnego węgla, to tam jest inaczej, to wystarczy tylko zapas na kilka dni. Jeśli są powyżej pięćdziesięciu kilometrów, to trzeba mieć na dwadzieścia dni zapasu węgla. Jeśli są jeszcze chyba dalej, to trzeba mieć na trzydzieści dni zapasu węgla na produkcję energii, prądu. W tej chwili wiadomo, że już te zapasy troszkę się skurczyły, ale to nie znaczy, że one skurczą się do zera i nie będą miały czym elektrownie już palić w swoich piecach. Para bucha, woda leci i prąd się produkuje. No nie, to tak też nie będzie, więc na razie jest tam spokój. Z tym, że jedna rzecz, która mnie trochę denerwuje, to wiecie, że chyba wczoraj lub przedwczoraj jakiś tam rekord produkcji energii dzienny był. Tylko ja sobie sprawdziłem, bo to wiecie, wszystko można sobie posprawdzać. Ja Wam już wcześniej mówiłem, P S E, czyli Polski System Energetyczny, czy Polskie Sieci Energetyczne, tak to się nazywa, ma swoją stronę, tam jest bardzo wiele ciekawych informacji. Ile produkujemy prądu rocznie, miesięcznie, ile wysyłamy, ile kupujemy z zachodu, ile eksportujemy na zachód, czy tam do innych krajów. To jest od wielu lat tam historia, można sobie wiele rzeczy naprawdę ciekawych sprawdzić, się dowiedzieć, jak wzrastała nam moc na przykład elektrowni, jak wzrastało nam zużycie energii, ile mamy zapasu tej energii. Więc w tej chwili powiem Wam, że mamy jak gdyby około, jak było chyba teraz dwadzieścia trzy tysiące, nie wiem, tylko nie pamiętam, nie będę tu zmyślał, ale mieliśmy rezerwy mocy około trzydzieści procent jeszcze. Chociaż Ten, ta, ta, to obciążenie sieci było spowodowane tym, no jak się domyślacie, nie tym, że Polacy tak dużo zużywali tego prądu. Polacy zużywali normalnie, jakby na ten zwykły dzień, tylko piętnaście procent z tej produkcji, z tego obciążenia poszło fiu na zachód, czyli do krajów, czyli został, energia została wyeksportowana, bo jest dość droga w tej chwili, jak wiecie, i można ją łatwo sprzedać, więc elektrownie robią jakby nadprodukcję. One w pewnym momencie nie będą mogły sprzedawać, jeżeli będą miały za małe te zapasy, rezerwy węgla na potrzeby kraju, tak? Tym wszystkim kieruje, mm, polskie, kierują polskie sieci energetyczne. One cały czas monitorują, sprawdzają, czy elektrownie mają zapas węgla, czy starczy nam prądu, czy możemy eksportować, czy nie. To oni też decydują. To już nie elektrownia decyduje, że chciałaby sobie sprzedać na przykład całą produkcję na zachód, bo wtedy jest droga, bo jest droga energia i chciałaby sprzedać. Nie, to już nie elektrownia decyduje, tylko polskie sieci energetyczne o takich wszystkich ruchach. Także na razie mamy spokój, to co takie dziwne artykuły, u może, max, historyczne obciążenie sieci. Nie jest u nas tak źle. W zasadzie cały czas mamy około dwadzieścia do trzydziestu procent rezerw mocy. Ogólnie mamy więcej dużo, ale niektóre elektrownie są w postojach, niektóre są remontowane. To wszystko tam jest już w P S E ustalane i zabezpieczane tak, żeby przy zapotrzebowaniu zawsze moc w elektrowniach od razu, czyli w ciągu kilku minut można było zwiększyć o dwadzieścia do trzydziestu procent. I takie mamy cały czas rezerwy. To wszystko można sprawdzić na tej stronie P S E. Ja polecam szczególnie ludziom, którzy się interesują taką tematyką. Zresztą ci, co się interesują, pewnie wiedzą, że tam to można wszystko posprawdzać. Dużo jest takich artykułów właśnie, żeby straszyć ludzi, że będzie lipa, srypa i tak dalej. Ja wam powiem, co najciekawsze tam się dowiedziałem, że my kiedyś na przykład kupowaliśmy prąd z Litwy i teraz też kupujemy trochę, a później go sprzedajemy swój, ten gdzieś tam. Ale to wszystko są decyzje właśnie P S E. Oni tym jak gdyby nad tym nadzorują. Jeśli by miało nam zabraknąć prądu albo coś był problem z zapasami węgla do produkcji prądu, wstrzymany zostanie eksport po prostu, nie będzie eksportowany. No chyba że wiecie, co to jest, nie? Pieniądze zrobią to, że, że, że nie patrząc na nic, sprzeda się prąd drogo, aby pokazać super wyniki. Tak jak wiecie, P G E fajne wyniki pokazuje, niby yy, prąd jest drogi, niby dokłada do biznesu, a zyski ma chyba historyczne w ostatnim kwartale, yy, <clears throat> jakby najwyższe w historii. Ale to właśnie oni między innymi tym, temu, że sprzedają drogą energię, bo mają w swojej, bo niektórzy dystrybutorzy nie mają elektrowni, a P G E ma elektrownie swoje i po prostu sprzedaje sporo energii na eksport. Także pamiętajcie, we wszystkim rządzi kasiurka, tu kasiurka. Jeśli ktoś tam pomyśli sobie, słuchajcie, przytniemy trochę na tym, tu sprzedamy, tam sprzedamy, to może zabraknąć w Polsce energii, ale to jest mało prawdopodobna sprawa. Ja nie wiem, jak się by to skończyło, jeśli by nam zabrakło, to <clears throat> ta opłata mocowa, tyle pieniędzy tam wpakowane, to tam też coś jest z karami. Ja wiem, że jeżeli na przykład na dzień byśmy nie mieli prądu, to jakaś kara jest, ale teraz nie chce mi się szukać na, na szybko, <clears throat> ale tak to mniej więcej wygląda. Ja mam nadzieję, że spokojnie w tym roku, raczej patrząc na zapasy węgla, jakie mają zakłady, elektrownie, jak są tam, że jeszcze na razie jesteśmy eksporterem, to nie boję się o to. To jest dosłownie chwilowe zawirowanie na rynku, tak samo jak pewnie z ropą, ona idzie do góry, do dołu, tak samo z węglem. Węgiel parę lat temu też był po pięćset złotych, po sto chyba dwadzieścia dolarów, potem spadł do pięćdziesięciu, tam nie do, trochę więcej, do siedemdziesięciu. Teraz kosztuje sto pięćdziesiąt. No to jest prawo rynku, podaży i, i <clears throat> podaży i popytu. Dobra, ale się rozgadałem znowu. Najważniejsze, ja moim zdaniem blackoutu w Polsce nie będzie, bo mamy w miarę porządny system. Mamy jeszcze na razie trochę swojego węgla, jak nie, to kupimy go w Rosji. Proszę tam tych wszystkich oponentów, którzy, że to dlatego, że zamykamy kopalnię, to lipa. Nie, jak trzeba będzie, to kupimy go z Rosji, z Australii czy skądkolwiek, bo my bardzo dużo węgla importujemy. W tej chwili jakieś dwadzieścia pewnie procent całego zapotrzebowania. Przez to niby kopalnie muszą mniej trochę produkować, jakby zmniejszać moce, bo mają droższy węgiel od tego importowanego na przykład z Rosji przez spółki powiązane. Nie powiem Wam z kim, bo znowu będziecie mnie jechali, że upolityczniam pewne sprawy. No ale ogólnie jest ok. Także moim zdaniem yy, przerw, braku prądu nam ogólnie w Polsce nie grozi. Pewnie jak i w całej Europie. Nagonka musi być, żeby też ceny trochę powzrastały i będzie fajnie, i będzie elegancko. Na razie. Trzymajcie się. Pozdrawiam.